Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony, a jakże oczywiście, że Wojciech, a to jest, moi drodzy, kolejny materiał z gry z Call of Duty Black Ops sześć. Słuchajcie, dzisiaj, kiedy nagrywam, jest dwudziestego szóstego lutego, godzina trzynasta czternaście. No i też kontynuuję całą e, sesję nagraniową. Może też, może większość filmów, które mi zostały, uda się nagrać, a jeśli nie większość, to może nawet wszystkie. Chyba że coś mi zostanie, bo tak też może się zdarzyć. Moi drodzy, e, w tym materiale zaprezentuję Wam e, broń z wydarzenia Polowanie na cienie. I przy okazji e, no, zaprezentuję Wam e, bronię z przeładowania sezonu drugiego, moi drodzy. A więc e, może bez zbędnego mm, pierdzielenia przejdźmy. Oczywiście pierwszą bronią, którą Wam zaprezentuję, to jest T R dwa, czy też e, F N, karabin F N F A L, który jest karabinem szturmowym, no ale w grze został dodany do sekcji karabinów wyborowych. Pomijam fakt, że karabin F N F A L ma specjalną swoją wersję, jest e, przystosowaną do, e, dla strzelców wyborowych. Posiada między innymi dłuższą i cięższą lufę, e, dodatkowo cięższy zamek i kolbę, czy chociażby też e, no, mniejsze magazynki, a do tego posiada celownik optyczny. Także nie jest to podstawa stan-, e, standardowa wersja karabinu F N F A L, tylko jego podwersja specjalistyczna. Więc tutaj, tutaj standardowego karabinu F N F A L nie można skategoryzować jako karabin wyborowy, gdyż powinien się on znaleźć w sekcji karabinów szturmowych. Obok e, takich karabinów jak A K siedemdziesiąt cztery, e, jak chociażby C T M E Model L, czy e, cho-, chociażby również e, subkarabinek T K B zero dwadzieścia dwa. Ale no dobrze, moi drodzy, co my tutaj mamy? Oczywiście standardowo interesują nas e, najpierw magazynki. Mam e, pojemność e, podstawowego dwadzieścia naboi i co my tutaj mamy? Mamy powiększone trzydzieści, E, podwójny piętnastonabojowy, chociaż zmieściłoby się w nim spokojnie dwadzieścia. Powiększony magazynek e, bębnowy czterdzieści i szybki magazynek dziesiątka. Także no tutaj dziesiątka myślę, że spokojnie do wersji specjalistycznej wyborowej jak najbardziej by się e, zdała. Jeśli zaś, e, moi drodzy, chodzi o e, broń do walki wręcz, to, moi drodzy, musimy je... Oczywiście błędu dalej nie naprawili, bo po co? Przypominam, nagrywam to dwudziestego szóstego lutego. E, W zbrojowni mamy do odblokowania łącznie pięć broni, z tfu, przepraszam, cztery bronie do walki wręcz, z czego jeden atut, z czego jak widzicie zostały mi trzy bronie do walki wręcz do odblokowania oraz atut sobie odblokowałem, tylko niestety atutu wam w trybie zombie nie pokażę, ale mogę za to wam pokazać ten atut w trybie wieloosobowym. Także nie pamiętam, który to był. To chyba był instynkt łowcy. Zabicie wroga oznacza następnego najbliższego wroga. To także no, to jest atut drugi, instynkt łowcy. Może być, powiem szczerze, ale jakoś no, przesadnie się czymś tam nie wyróżnia. Także niech będzie. Je, broń, bronie do walki wręcz. Jedna z nich to są katany, e, które odblokowałem. Także e, mogę sobie... No nie, niestety e, nie wezmę. Chociaż... O, ale mogę zrobić tak. Wiecie, czego wam nie pokazałem? W poprzednim materiale z Black Opsa sześć nie pokazałem wam e, tak naprawdę tych wszystkich mm, poprzednich broni z karnetu i animacji ich, także zaraz to naprawimy. Oczekiwanie na hosta, dobra, t, e, ale najpierw mm, chcę wam zaprezentować bronię do walki wręcz. Tutaj mamy Kibo.
Kolejne to są sztylety Sai, które chociażby pojawiły się już w Black Ops Cold War. I na końcu mamy Nunchaku, które, jeśli dobrze pamiętam, chyba pojawiło się w Call of Duty Black Ops trzy. A jeśli zastanawiacie się, dlaczego są e, tutaj e, bro, bronie do walki wręcz, to moi drodzy, no powiem tak, weszły do gry wojownicze żółwie ninja. I jeżeli ktoś oglądał, e, tak jak chociażby ja, no to dość pewnie pamięta te stare wojownicze żółwie ninja, te, te animowane, e, kreskówkowe, e, rysowane. Naprawdę fajnie się to oglądało. Kiedyś miałem chyba, e, była wypuszczana taka seria, mm, jeśli dobrze e, pamiętam, na płytach. Na każdej płycie były z dwa odcinki. Pamiętam, że oglądałem te, to namiętnie, no ale hej, to było w momencie, kiedy miałem lat, to był dwa tysiące, chyba dwa tysiące szósty albo dwa tysiące siódmy, także ile ja wtedy miałem lat? osiem? dziewięć? Także więc nie wiem. Także mamy tutaj e, Leonarda, do którego pasują oczywiście katany. Mamy Michelangelo, do, który posiada nunchako. E, Donatello miał ten właśnie kij. No i na końcu był Rafał, który miał właśnie te sztylety Sai. No ale hej, mimo już jest tam całkiem sporo fajnych schematów, no to przepraszam Was bardzo, może o ten Krieg C wygląda całkiem fajnie u, e, u, u Leonarda, no ale hej, osiemdziesiąt cztery złote za jeden schemat chociażby. No dobra, może nie jeden, ale no dobra, jeden. Myślałem, że jeszcze coś tutaj będzie, ale widzę się, widzę, że nie.
Chyba tylko Leonardo ma schemat fajny, który no, Krieg C. Może ewentualnie jego bym kupił, no ale hej. No nie. No, szanujmy się trochę, chociaż trochę. <clears throat> Także, e, moi drodzy, poprawiam się e, i zaprezentuję Wam od razu e, animację, których w poprzednim materiale e, nie prezentowałem. Dalej była Pepesza. Teraz będzie Cypher. I na końcu obecny właśnie F N F A L.
Także tak oto prezentują się <clears throat> te bronie, zarówno z karnetu, jak i z przeładowania, jak i sam F N V z wydarzenia. Za niedługo, czyli za go-, e, jeden dzień i pięć godzin pojawi się wydarzenie, które, e, z tego co słyszałem będzie trwało około dwóch tygodni, także prawdopodobnie zdążę dla Was, e, nagrać je i już będę z rzeczami na bieżąco. Także to by było na tyle w tym materiale. E, no i cóż, na razie Black Ops sześć, no przez ten dzień i pięć d-, e, godzin, e, na razie nic z niego n-, raczej grać, nagrywać nie mam. Także do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, pa pa!